No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zwykle niezmiernie się cieszę, że znowu u mnie zagościliście. Dzisiaj pogadamy sobie znowu o pielęgnacji skóry.
So cuddle up by the fire, 'cause I wanna be by your side. Get under the mistletoe when it starts to snow. Honey, I'm coming home. This time I promise you, I'll be there for Christmas. Oh yeah, yeah. I said I'll be there for Christmas.
Kochani, jak wiecie, ostatnio nagrałam dla Was cały filmik o tym, że zmieniłam wszystko, jeżeli chodzi o pielęgnację mojej skóry, twarzy, ponieważ moja skóra przechodzi teraz dosyć ciężki okres, wariuje i potrzebowała po prostu kilku zmian. Jako że ciągle mnie pytacie, czego używam, co stosuję, jak pielęgnuję moją skórę, czułam się oczywiście zobowiązana, żeby poinformować Was, że zmieniłam wszystko, testuję i oczywiście dam Wam na końcu znać e, po dłuższym okresie testowania, jak się ma moja skóra. Kochani, ale nie tylko kosmetyki zmieniłam, do mojego domowego spa, że tak powiem, doszły teraz dwa urządzenia do pielęgnacji skóry. Jak to się stało, kochani? Marka Beautifly napisała do mnie z zapytaniem, czy może chciałabym przetestować jakieś produkty z ich strony. No i moi drodzy, no jak nie chciałabym? Chciałam, weszłam na tą stronę. Jest to w ogóle polska marka, także to również mnie zachęciło i naprawdę asortyment mają świetny. Tam jest wszystko. Wszystko, co wielbicielki dbania o siebie kochają. Wybrałam sobie jednak dwa urządzenia, które bardzo mnie zaciekawiły, już od dawna chciałam je przetestować. Pierwsze urządzenie, moi drodzy, to mikrodermabrazja diamentowa. Tak pięknie to do mnie przyszło. O mikrodermabrazji czyta się w internecie, słyszy się w telewizji same pozytywne rzeczy, dlatego już od dawna chciałam ten zabieg wypróbować, ale nigdy się jakoś nie złożyło, także cieszę się, że teraz mam możliwość. Ten zabieg ma na celu złuszczać rogową warstwę naskórka, tak dogłębnie oczyszczać naszą skórę, ale również stymuluje procesy produkcji kolagenu i elastyny. Skóra po takim zabiegu staje się bardziej napięta, znikają przebarwienia, spłycają się blizny i słuchajcie, nawet rozstępy mają być zniwelowane. Testuję, także dam Wam znać, jak to działa właśnie na rozstępy. I jak wszyscy wiemy, mikrodermabrazja działa świetnie na wągry, także Zastosowań tutaj mamy naprawdę bardzo dużo. Tutaj mamy, słuchajcie, cztery tryby mocy ssącej, które możemy dopasować do odpowiedniego obszaru skóry twarzy czy ciała. I intensywność również możemy dopasować pod siebie. W zestawie mamy również siedem wymiennych głowic. Jest głowica, która ma usuwać martwy naskórek i pozbywać się blizn. Głowica, która ma napinać naszą skórę, głowica, która ma usuwać wągry i głowica, która ma poprawiać elastyczność skóry. To też jest bardzo higieniczne, ponieważ te końcówki po wykonanym zabiegu po prostu myjemy wodą z mydłem i odstawiamy do wyschnięcia. Urządzenie możemy ładować bezprzewodowo, co jest bardzo wygodne. Do zestawu dołączona jest oczywiście ładowarka i ulotka. Tutaj jest napisane wszystko, jak używać, jak to działa, przeciwwskazania, także czytajcie ulotki. Ja Wam w ogóle podlinkuję tą stronę, tam możecie sobie dokładnie, szczegółowo przeczytać właśnie o tych zabiegach. Ja mikrodermabrazję stosuję teraz na twarz, ale również na rozstępy, jak już wspominałam. Także po wykonanej serii zabiegów dam Wam oczywiście znać, jak efekty. Na ten moment muszę Wam powiedzieć, że skóra ma się naprawdę dobrze, jest bardzo gładka, to zauważyłam. Także jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało właśnie po zakończeniu serii zabiegów. Ale kochani, Ewelina, fanka pielęgnacji, zapragnęła przetestować coś jeszcze, a mianowicie mezoterapię bezigłową. Proszę bardzo, kochani, już Wam tłumaczę, o co tutaj chodzi. Wyciągnę z tego kartonu. Ten zabieg ma odżywiać, nawilżać naszą skórę i wzmacnia też działanie naszych kosmetyków pielęgnacyjnych, które wnikają wtedy głębiej. Tutaj mamy mikromasaż ultradźwiękowy i, słuchajcie, światłoterapię. Urządzenie jest naprawdę wielofunkcyjne. Ultradźwięki, światło fotonowe, termoterapia. Naprawdę tutaj możemy sobie zafundować coś wyjątkowego. Zabiegi te pomagają też na problemy skórne typu trądzik, zmarszczki, jak już wspomniałam, oraz spadek nawodnienia skóry. Urządzenie to zawiera również wyświetlacz L C D, gdzie widzimy, który mamy poziom i jak długo wykonujemy zabieg. Jeżeli chcemy zrobić przerwę, to po prostu naciskamy sobie pauzę i za chwilę możemy ponownie wrócić do zabiegu. I tutaj, co bardzo mi się podoba, mamy również timer, który sugeruje nam, jak długo powinniśmy wykonywać zabieg. Oczywiście same możemy zdecydować, jak długo zabieg będziemy wykonywały. Musimy, wiecie, zobaczyć, jak nasza skóra reaguje. Na początek zaleca się krótsze zabiegi i później stopniowo można je sobie wydłużać. Do zestawu dołączona jest tutaj znowu oczywiście ładowarka I bardzo ważne okulary ochronne. Tych okularów musimy użyć, kiedy zdecydujemy się na opcję światła fotonowego. Także kochani, teraz wiecie, że do mojej pielęgnacji dołączyły teraz jeszcze te zabiegi. Oczywiście efekty można ocenić po dłuższym okresie testowania, także jak już wspomniałam, ja do Was jeszcze wrócę. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Możemy sobie zrobić właśnie takie domowe spa, możemy zaprosić koleżanki, zrobić sobie wieczór beauty. Wiecie, co też jest bardzo fajne? Jak idziemy do kosmetyczki na takowy zabieg, to wracamy później, nie wiem, tramwajem, autobusem, z zaczerwienioną skórą, co może nie jest zbytnio komfortowe, a tutaj zrobimy sobie taki zabieg w domu, mamy czas, żeby nasza skóra odpoczęła i nie musimy się nikomu pokazywać, także to jest bardzo fajne. Myślę, że to jest też świetny pomysł na święta, dlatego teraz też przed świętami bardzo chciałam nagrać ten filmik, bo myślę, że każda kobieta ucieszyłaby się z takiego prezentu. Myślę, że każda kobieta zareagowałaby tutaj piskiem radości, ja na pewno tak. Także kochani, zostawię Wam linki do tych konkretnych urządzeń, ale również do całej strony Beautifly. Zobaczcie, a nuż widelec coś Wam się spodoba. Także kochani, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi koniecznie znać, czy korzystacie z takich zabiegów w domu, czy wolicie chodzić do kosmetyczki, jakie zabiegi w ogóle stosujecie na Waszą twarz. Także czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Pa, pa!